Dzień dobry, witamy serdecznie w odcinku specjalnym, w którym sprawdzimy akcesoria z Temu.
Czyli ze strony, na której znajdziecie wszystko i nic i tak naprawdę sprawdzimy, czy rzeczy, które tam są dostępne, mają jakikolwiek sens. No to zaczynamy od wideorejestratora. Produktu, który nazywa się kamera samochodowa z podwójnym aparatem tysiąc osiemdziesiąt p do samochodów z noktowizorem na podczerwień, nagrywaniem w pętli, obiektywem szerokokątnym, ekran I P S o przekątnej osiem przecinek zero trzy centymetra.
sto czternaście dwadzieścia osiem groszy. Zaznaczmy to, że rejestrator jest marki Dashcam. Jak się prezentuje nasz produkt marki Dashcam?
No powiem Ci, że jak na sto czternaście złotych masz kamerę, drugą kamerę i jeszcze wyświetlacz do tego i pewnie jakiś głośnik tutaj, znając życie.
No. O kurde. No.
Dobra, szybki test, jak to działa, jak to nagrywa.
No zobaczmy. No ja, właśnie, jakość sprawdźmy tego.
Uwaga, podłączam zasilanie. Zaświeciło.
O, jaka ładna muzyczka.
Tak wygląda wnętrze samochodu nagrane tą kamerką. Tak wygląda Adrian.
No mało intuicyjny montaż.
Albo my jesteśmy zbyt głupi.
Niemożliwe. Są pewne niedogodności, że tak to ujmę. Jeśli chodzi o taką pierwszą, pierwszą czynność związaną z kamerą, czyli montaż jej.
Tego się już nie przesuwa, to jest przykręcone.
Twenty minutes later.
To chyba mamy werdykt, <laughs> jeśli to nie chce wejść.
No, jakość nagrywania wy, drodzy widzowie, ocencie samodzielnie, natomiast no, my jesteśmy w stanie stwierdzić, że jak chodzi o sam w sobie montaż kamerki, no to nie opłaca się.
Kolejnym produktem jest jakaś trąbka, tak? Co ta trąbka robi?
To jest coś, co ja od bardzo dawno chciałem sprawdzić, czyli turbogwizdek do wydechu.
Turbo gwizdek, ok?
Coś, co rzekomo ma symulować dźwięk turbosprężarki w momencie, gdy to zaczepimy o końcówkę układu wydechowego w samochodzie.
Jak się to nazywa na stronie temu?
Uniwersalny generator dźwięku turbiny wydechowej stop aluminium pasuje do większości samochodów i motocykli, dostępny w kolorach srebrnym, czarnym, niebieskim, czerwonym, rozmiary S do X L, kosztuje to dwadzieścia złotych czterdzieści siedem groszy.
Ok? Jaki będzie efekt tego?
Sprawdźmy to.
Dobra, teścik. Jak brzmi jeden zero z turbogwizdkiem?
Zagwizdało!
<laughs> Ale beka!
Nie, nie.
No, gwizdać gwiżdże, natomiast czy ten dźwięk przypomina turbo?
Tak średnio.
Mam pewne wątpliwości.
Panie Szymonie, zapraszam do zapoznania się z kolejnym produktem, jakim jest alkomat za, uwaga, dziewiętnaście siedemdziesiąt osiem.
No, brzmi jak produkt jakościowy.
Rozsądna cena, jak chodzi o alkomat, prawda?
Mhm. No, co mamy?
Co mamy?
Cztery ust... Pięć ustników, no bo jeden już jest zamontowany.
Kur. Mhm.
No i coś...
<laughs> To wygląda jak z odpustu jakaś zabawka.
No dobra, to...
Ale no przenieśmy się do Centrum Naukowo-Badawczego i sprawdźmy to, czy działa.
No to witamy Was bardzo serdecznie w naszym laboratorium. Tutaj...
Ja, królik doświadczalny.
A ja jestem laboratorantem. No i zobaczmy, czy pokażę, że Mateusz jest trzeźwy. Znaczy, mam nadzieję, że jesteś trzeźwy.
Miejmy nadzieję, bo jest siedemnasta.
dziesięć sekund dmuchania, trochę dużo.
zero zero. Dobra, testować będziemy na
Złocistym soczku.
Pan pomocnik jak zwykle pomocny. Nie, i po jednym dmuchamy od strzała. Jak już na tym etapie alkomat pokaże nam zero zero, to znaczy, że nie jest dobry.
zero cztery.
zero przecinek zero cztery
zero zero cztery. B O C.
cztery setne promila?
O, i wyłączył się sam.
Ale czyli coś wykrył. Pato content zrobiony.
Tak, dokładnie. sześćset sześćdziesiąt mililitrów, cztery i pół promila dla ciekawski.
Złocistego soczka.
Co nam mówi alkomat online?
Alkomat online twierdzi, że za dwadzieścia minut Mateusz powinien wydmuchać jakieś zero przecinek trzy promila.
Okej.
Widzimy się za dwadzieścia minut.
Twenty minutes later.
A. Z...
Ile?
No zero jeden, zero zero jeden.
zero zero jeden, czyli mniej niż było wcześniej. Co jest raczej mało prawdopodobnym wynikiem.
No bo powinno rosnąć.
No ale wykrywa jakąś tam zawartość yy, alkoholu, więc raczej traktowałbym to, jeżeli już by się ktoś zdecydował na zakup takiego alkomatu, w takiej kategorii, że jeżeli coś wykryje, to nie wsiadasz.
Wykrywa, tak, no. Jako... Z... Tak, takie, taka zero-jedynkowa kwestia, że jak coś wykryje, to nie, nie wsiadajcie. Fajny brelok do kluczyków można sobie przypiąć, co nie? Zapraszam do zapoznania się z gigantycznym wlotem, który możemy zamontować i na dach, i na maskę.
Jest spory.
No.
Widzę tutaj... Oj, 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 zobacz, tutaj już się włókno węglowe tutaj już się kruszy.
O, o, o nie!
Sprawdźmy jakość wykonania.
Nie. Ostrożnie, ostrożnie.
<laughs> Nazewnictwo, nazwa, to nie czapka. Samochodowa osłona wlotu powietrza, miarka, odpowietrznik, maski dekoracyjne, osłony środkowa, boczna osłona wylotu powietrza, uniwersalne akcesoria zewnętrzne samochodowe, sześćdziesiąt dwa trzydzieści dziewięć.
Jakość dwa na dziesięć, efekt wizualny na samochodzie.
Zobaczmy.
No, wlot na maskę postanowiliśmy, że zamontujemy jednak na dachu, ponieważ tutaj będzie to wyglądało chyba najbardziej spektakularnie.
Dokładnie tak, z wlotem dostajemy taką tasiemkę dwustronną, którą sobie sami wycinamy, mierzymy i przyklejamy na wlot, a potem auto.
Także za chwileczkę zobaczymy, jaki będzie efekt finalny tego. No i moi drodzy, wiadomo, że my pozamawialiśmy takie najbardziej przypałowe rzeczy, które można znaleźć na Temu. Natomiast spokojnie na Temu znaleźć można również rzeczy, które można określić mianem przydatnych, więc zachęcam Was do pobrania aplikacji Temu, bo jest tam całe mnóstwo produktów. Tutaj wyświetla Wam się kod, którego jeżeli użyjecie podczas rejestracji, to będziecie mogli zgarnąć kupony o wartości nawet czterystu złotych. Także link w opisie. A na Mateusza jeszcze chwilkę poczekamy.
A few moments later.
To kosztowało z sześć dych, nie?
No.
To ja bym powiedział, że się nie opłaca.
Nie opłaca się moim zdaniem też. Dobrze, kolejna rzecz. Zacznijmy od nazwy. Uniwersalna samochodowa naklejka z włókna węglowego na maskę zamka wyścigowego, bonet, dekoracyjna łyżka do kaptura. <laughs> Nie wiem, jaka łyżka, jaki kaptur, ale no, kwestia tego, że to przyklejamy na maskę i ma imitować te takie blokady, które są w zazwyczaj motorsportowych samochodach, czy tutaj driftowozy albo jakieś rajdówki.
No. No, spinki do maski po prostu.
Tak, dokładnie.
Znaczy, jak to było? Łyżki do kaptura.
Łyżki do kaptura, dokładnie tak.
Kurde, ja myślałem, że to chociaż się będzie otwierało, a to nic nie robi.
No też taką miałem nadzieję. Widziałem, że któreś z nich jest tak średnio pomalowane, że tu widać taki...
Już karbonem się nie maluje.
Pomyliło mi się coś, nieważne. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak to będzie wyglądać na...
Za dwa?
Za dwa. Po sześć złotych. Dobra cena, co nie? Włókno węglowe, co nie?
Dobra cena.
Łap jedno, ja drugie. Ładnie?
Nierówno?
<laughs> Klej! W sumie to chyba najlepiej ze wszystkich się prezentuje.
Mój faworyt.
Tak, no fajnie, takie solidne. Taśma była przyklejona od razu, nie trzeba było się bawić z tasiemką, naklejając, odklejając, ciąć. Opłacalne, fajne, no.
Dobra robota. Opłaca się.
No.
Tym razem produkt, który otrzymaliśmy w opakowaniu,
W pakowaniu, które wygląda jak z odpustu.
Cheie Sheng, to jest producent, renomowana marka z Chin, z tego co wiem.
Okej. Dajcie znać, kto zna. Yy, otwórz, otwórz.
Dobra, pierwszy, jeden z niewielu produktów, które są w opakowaniu.
Jest jakiś taki... O.
O, yy, to chyba dodatek.
<laughs> O, tu jeszcze... A nie, to ten się... Nie, ten się też nie trzyma.
O, okej.
Jedna para naklejek na samochód symulujących wlot powietrza na masce samochodu, ozdoba zewnętrzna samochodu imitująca wlot powietrza na masce silnika, fałszywy wlot powietrza rekinich skrzeli. osiemnaście siedemdziesiąt dwa.
O, to już drogo.
Szczerze?
No.
Yy, poprzednie te skrzela?
Yy, gumy na kapturki? Tak, na kap...
Łyżka do kaptura?
Łyżka do kapturów.
Yy, chyba fajniejsze.
Tak, tak, no na pewno.
I lepszy stosunek ceny do...
Jakości?
Tak! Yy, gdzie odpuściłeś?
Tu. Tak, nawet solidnie się to trzyma. No, powiedzmy, że solidnie.
No i jak jest?
Jest okej.
Ja bym powiedział, że jest średnio.
Niech będzie.
Czy się opłaca?
Yy, tak. Jak ktoś już decyduje się na kupno czegoś takiego, to już się opłaca.
A, no to jeżeli to rozpatrujemy w takiej kategorii, to myślę, że jest ok.
Tak. Ok.
Kolejny produkt to skrzela?
Skrzelka może bardziej.
Nie wiem, jakbym to nazwał, wiem, że na temu. Nazywa się to jedna para uniwersalny kaptur samochodowy A B S, otwory wentylacyjne, naklejka na karoserię, otwory wentylacyjne w stylu włókna węglowego, modyfikacja samochodu zewnętrzne, akcesoria wykończeniowe. Otwory wentylacyjne?
Otworów tu nie widzę.
Włókno węglowe to to raczej nie jest.
Nie, no jest, ewidentnie. Widzisz przecież takie malutkie włókienka tam.
Tak? A nie powinno od spodu też być widać?
Eee, to jest pomalowane. Eee, zobaczmy, jak to będzie wyglądać na aucie. Ile to kosztuje?
trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt dziewięć.
W którym miejscu? Może tu? Pytanie o pozycję, czy jest ok. O nie, mi się już przykleiło.
O nie!
Ale to dobrze znaczy o taśmie, która jest, będzie wykrzywione jak skurczybyk. Ale może nie odpadnie. Ale takie solidne, jak się to tak dociska. Całe auto się buja. Myślałem, że się połamie pod czymś takim. Kuźwa, nie jest równo, Szymon. <laughs>
Ale nie jest też bardzo nierówno.
Tak!
Ej, dobra, już się zaczyna robić wysoko.
No, jest groźnie.
Ju-, już jest ładnie.
Yy, opłaca się, fajnie,
Dobra, opłaca się, Mateusz?
Opłaca się, opłaca się, tak.
no. No. Yy, jak widzicie ten odcinek, to za niedługo wychodzi odcinek z tą Astrą jako Astrą, która stanie się perełką z aukcji, więc czekajcie, subskrybujcie. Przejdźmy sobie teraz do produktu dosyć kontrowersyjnego, że tak to ujmę.
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego?
Przyjrzyj się, a ja powiem, jak się to nazywa. Zestaw ręczny, podkład, pompa ręczna, pompa paliwowa, pompy paliwowe, narzędzia samochodowe, podkład transferowy do gazu, benzyna, olej napędowy, płynna woda.
Do gazu to jest nawet.
Ale no, jeśli chodzi tak streszczając i uproszczając tą <laughs> skomplikowaną nazwę, to tym możemy sobie odpompować paliwo z czyjegoś baku.
Mhm. Tak, więc jeżeli jesteście złodziejami, yy, potrzebujecie z samochodu, który na przykład stoi, nie odpala, do tego, który odpala, wyciągnąć sobie paliwo, to się na pewno przyda.
Yy, ze swojego baku. Potrzeb... Tak, tak. No.
Yy, ja...
Szkoda, że nie dostajemy żadnej rurki do tego od razu, żeby komuś moż- sobie można do wlewu paliwa wstrzyknąć rurkę i odpompować.
Tak, no to rzeczywiście uprościłoby temat, bo wiadomo, że przy kryzysowych sytuacjach trzeba działać szybko.
Tak. Dokładnie tak.
Jak chodzi o sam sobie produkt, mamy nawet strzałeczki pokazujące, w którą stronę trzeba pompować.
O! Fajnie, fajnie.
Jeżeli sobie zatkamy tutaj
osiem dziewięćdziesiąt pięć za pompę do kra... do odpompowywania paliwa ze swojego własnego baku. <laughs> Zobaczmy, jak to on pompuje paliwo z y, naszego samochodu własnego, tak, na naszym parkingu.
z,
No, także jeśli chcecie y, pożyczyć paliwo od kolegi albo kogoś, tak, dokładnie, musi być to znajomy.
pożyczyć paliwo od kogoś? Znajomego raczej. Nawet jeżeli to jest znajomy znajomego znajomej.
To tak, mamy pozwolenie, żeby, żeby sprawdzić i spróbujmy może odpompować paliwko. Włóż głębiej.
Nie mogę, nie mogę.
Głębiej, Szymon.
Yy, dobra, sprawdźmy, czy przepompujemy coś innego niż paliwo.
O! Słychać ciecz.
No i jak widać,
No działa.
nie lepiej by działało, jakby to było wyżej.
Pewnie tak.
No. No i jak widać, można pożyczać paliwo za pomocą takiego przyrządu.
Działa.
Moi mili Państwo, przedstawiam Wam zestaw do usuwania zarysowań w samochodzie dwieście G. Natychmiast usuwaj, naprawiaj i poleruj rysy na lakierze. Yy...
Restorer.
Scratch Repair Paste, no damage to the surface, easy to operate. Czyli, moi drodzy, mamy tutaj pastę, która wierząc zdjęciom, o, jest nawet filmik. Nakładasz pastę palcem.
Mhm.
Gąbeczka, gąbeczka jest w zestawie.
Dostajemy?
Nie widzę.
Nie ma. Nie ma. Ale pewnie na temu znajdziecie taką gąbeczkę.
O chłopie. Pa.
I tam nie było żadnych cięć. To było na longshocie.
Nie.
Tak, tak myślałem.
Informacyjnie kosztuje to dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt sześć groszy.
Bardzo rozsądnie jak za kosmetyk do samochodu, który usunie ci zarysowania.
Tak. Czajcie, to może wam zaoszczędzić wizyty u lakiernika, który weźmie, nie wiem, siedemset złotych za malowanie elementu.
siedemset.
Tutaj dwadzieścia złotych. Osz- oszczędzacie sześćset osiemdziesiąt złotych.
Restorer. Restorer.
No jak taki gips pachnie?
No? Restorer.
To, moi mili państwo, nasza Asterka ma tutaj taką delikatną przycierkę, tutaj jakąś ryskę.
Ładnie widać nawet, no.
Nie są to raczej specjalnie wymagające i specjalnie głębokie uszkodzenia lakieru, więc jeżeli z tym sobie nie poradzi nasz Automotive Body Scratch Repair Paste, to chyba z niczym sobie nie poradzi.
Zaznaczmy, że Szymon robi to według instruktażu, który był na filmie yy, na stronie.
Tak, było łapą.
Potem mamy to wytrzeć gąbeczką, której nie dostajemy w zestawie. Więc wykorzystamy do tego szmata J P G.
Hmm, sprawna ręce Mateuszka.
No.
Pozwól, że z tego samego kąta postaram się to złapać. No, powiedziałbym, że
No.
No.
Tej nie ma, a tej jest mniej.
zdecydowanie. No,
Ty, no nie sądziłem, nie wierzyłem w to.
Scratch Body, Automotive Body Re- Scratch Repair Paste się opłaca.
No jak za tą, jak za tą cenę, to bym powiedział, że serio się opłaca.
ile to kosztowało?
Kosztuje to dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt sześć groszy.
Jeżeli nie macie dostępu do pasty polerskiej.
To, to jest spoko opcja. Brewki do lusterek. Daszki do lusterek, że tak to ujmę.
Jak wiadomo, włókno węglowe zawsze ma mniej więcej takie właściwości.
Tak, to jest specjalne włókno węglowe. Cena sześć dwadzieścia cztery. Lusterko wsteczne samochodu, deszcz do brwi. <laughs> Uniwersalny, odporny na deszcz.
Deszcz do brwi.
Deszcz do brwi.
Giętki karbon. O. Nie, dobra, to jakoś tak.
U mnie siedzi.
What the fuck?
Fajne, nie będzie lusterko mokre. Yy.
No tak, funkcja estetyczna średnia, praktyczna może jakaś?
Średnia?
Może.
Może?
Zobaczymy. Jak będzie deszcz, to damy znać.
Gówno jak chuj.
Kolejny produkt. Łyżka i naklejka. A konkretnie mówiąc, ochronna naklejka z włókna węglowego na próg samochodowy, papierowa osłona przeciw rysom na drzwiach samochodu, zapobieganie brudzeniu pedałów, Tu jest błąd.
Dźwignij!
Pasek ochronny do bagażnika. Yy, okej. sześć dziewięćdziesiąt siedem za karbonowy. Karbonowy.
Ty czekaj, ale tam najpierw było, że to jest karbonowy, a potem, że papierowa osłona.
Nie, papierowa jest tylko to, a to już jest karbon.
Aha, czyli tutaj podkreślają to, że masz karbon osłonięty papierem, jak to kupujesz.
No. Dokładnie tak, albo papier osłonięty karbonem.
A nie wspomnieli chyba, że się dostaje taki produkt do tego.
No, dzięki. Kleisz?
Odtłuszczamy?
Nie.
Oj.
Jej.
Nie.
Ja, ale Szymon, raperem nie będziesz nigdy. No, estetycznie powiem szczerze, że dobrze to wygląda. Jako taka forma naklejki fajne.
No co ty p***isz?
Serio!
Nie.
Fajne, znaczy no nie kupiłbym sobie i nie nakleił u siebie w aucie na progu, ale jak już ktoś chce kupić, to fajne. To takie fajne, serio, że to nawet ładnie wygląda. No nie jest źle, jakby to ładnie nakleił, to by było fajnie.
Powracamy do tematu, nie wiem, czy to można nazwać elektroniką.
Można, pewnie, że.
Urządzenie zasilające, czyli ładowarka samochodowa czterema portami U S B.
Wow.
Przepraszam, cztery porty U S B i jeden port U S B C za dwanaście pięćdziesiąt osiem, moi drodzy. Co za to otrzymujecie? Szybka ładowarka, adapter samochodowy z cyfrowym wyświetlaczem czasu rzeczywistego. No to cyk. Świeci się.
Ładnie, wyraźnie.
Pierwszy dobry znak. Dobra, ładowarka do super.
Dobra.
Świeci się.
Ładuję. Zobaczmy teraz iPhone na zwykłe U S B. Ładuję.
Ładuje.
Dobra, dwa porty zajęte. iPhone'ik U S B C.
Dobrze.
Bardzo proszę. Ładuję.
Ładuje.
Może teraz y, urządzenie podgrzewające tytoń. Ładuję.
Co ty gadasz? I coś jeszcze?
I ostatnie mamy jeszcze lampę L E D.
<laughs> Jak to wygląda w ogóle absurdalnie.
No. Ładuję. <laughs> Kurde, nie sądziłem.
Ty, no wszystko działa.
No.
Werdykt?
I, i coś tam dobija.
No, opłacalny.
No, jeżeli potrzebujecie ładować pięć urządzeń jednocześnie, to myślę, że zakup przydatny, yy, opłacalny.
Spoko. Opłacalny. Zapraszam do zapoznania się z kolejnym produktem, który wygląda tak, a nazywa się lampa nastrojowa w samochodzie, lampa dachowa U S B, lampka nocna kolorowa, lampa L E D, kontrola dźwięku, muzyka, dekoracja samochodu, cena siedem pięćdziesiąt dziewięć.
Kontrola dźwięku, muzyka, dekoracja?
Nie wiem, w jaki sposób ty możesz kontrolować muzykę i dekorację. Dźwięk.
Przycisk tu jest.
No pewnie od zmieniania funkcji. Zaraz zobaczymy i się przekonamy.
Dobra, wepniemy do super.
U, ale mnie poraziło. No jest dyskoteka i jest to widoczna dyskoteka.
O ja! Ale dobrze świeci. W sensie duży obszar pokrywa.
Bardzo dobrze, no. Tak.
Taki pierdołowaty bajer. Dla mnie zaskakująco jest to widoczne nawet za dnia. Myślę, że również jest jakaś tam mała okej.
Rewelacja, fajna. O- opłacalna.